Moi drodzy, serdecznie witam Was w kolejnym odcinku Mocnej Kuchni. Na wstępie chciałem przeprosić Was za jakość dźwięku w poprzednim wideo. Bardzo przepraszam. Wina ustawień kamery. Włączyłem opcję wyciszania wiatru. Wiatru nie było, mój głos był. Wyciszyło mój głos, więc funkcja przetestowana i działa. Słuchajcie, dzisiaj ugotuję domowy budyń waniliowy, a że zostaną mi białka z jajek, dlatego je też usmażę. Dwa posiłki, bardzo pożywne, w jednym gotowaniu. Super sprawa. Do przygotowania budyniu użyję pół litra tłustego mleka, trzy żółtka, pół szklanki cukru, trzy łyżki mąki kukurydzianej, jedna łyżeczka pasty waniliowej oraz na koniec, jak ktoś lubi, troszkę miodu. Białka z trzech jajek mam zostawione na później. Jak zrobię budyń, usmażę je sobie i zjem. Startujemy z kuchenką. Dajemy garnek. Całe nasze pół litra mleka wlewamy, kochani. Proszę wlać całe pół litra mleka. Niech się nam troszkę podgrzeje. Pamiętajmy, żeby nie doprowadzać go do wrzenia. W międzyczasie dodajemy nasze żółtka do miski. Proszę wybrać dużą miskę, bo to później będziemy z tym mlekiem mieszać. Trzy żółteczka, cukier, pasta waniliowa. Dokładnie ją teraz muszę wyskrobać, bo tak ją dałem, żeby wam pokazać ładnie w kubeczku. To jest, słuchajcie, to jest wanilia, pasta z wanilii. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. Mieszamy to teraz troszkę. O, żeby ten cukier z tymi żółtkami się połączył. Tak powinno wyglądać nasze jajko z cukrem i z ekstraktem waniliowym. Możemy dosypać mąkę kukurydzianą. Proszę, dosypujemy trzy łyżki mąki kukurydzianej i dokładnie mieszamy to z tymi jajkami. Do tej pasty dodajemy połowę naszego mleka, którego prawie doprowadziliśmy do wrzątku. O, resztę odstawiamy. Dokładnie wymieszać, żeby to się wszystko tutaj rozpuściło. Tak przygotowany roztwór możemy wlać do mleka. Wszystko dokładnie wybrać. Ustawiamy, kochani, na troszkę większy gaz i dokładnie mieszamy, żeby się nam nie przypaliło. Za parę minut nam to zgęstnieje i będziemy mieć pyszny budyń.
Kochani, po paru minutach zgęstniało. Zobaczcie, jest. Możemy go nałożyć na uprzednio przygotowaną salaterkę. Ja dodałem troszkę więcej mąki kukurydzianej, bo ja lubię gęstszy. Proszę dodać troszkę mniej, jak ktoś lubi rzadszy. Taki oto budyń delikatnie miodzikiem proszę polać. O! Wracając do białek, na rozgrzaną patelnię, uprzednio opalaną olejem, wlewamy pozostałe białka. Szczypta soli, szczypta pieprzu. Po paru sekundach proszę delikatnie przemieszać. Obracamy. Jak obrócimy, możemy już wyłączyć gaz. To się wszystko samo tutaj dopiecze. A nie chcemy, żeby te białka były ścięte i suche. Muszą być bardzo, bardzo smaczne i soczyste. Więc takie je zostawiamy. Kochani, zrobiliśmy dwie potrawy pyszne. Białko jest wspaniałe z solą, z pieprzem, uwielbiam. I budyń lekkostrawny. Wszystko to poniżej pięciu minut. Przetestuję to białko. Mmm. Niam, niam. Jest przepyszne. No i można, można samo jeść. Mm. Uwielbiam białko. Mm. Ale też pamiętajcie, nie przesadzać z tym białkiem, bo można mm, poharatać organy. Ale pyszne. Mm. A na deser budyń. Tak jak mówiłem, mam troszkę gęstszy, bo ja lubię widelcem. Mm. Dodałem trzy łyżki mąki um, kukurydzianej. Słuchajcie, dodajcie dwie. Będziecie mieć konsystencję rzadką, taką lejącą się. Ja wolę taki gęsty, bo mm, takie przyzwyczajenie. Jest wyborny z tym miodem. Mm. Mm. Słuchajcie, róbcie budyń na mące kukurydzianej, nie na ziemniaczanej. Mm. Kukurydziana jest przepyszny. Moi drodzy, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie, wszystkie ważne informacje zawsze w opisie poniżej wideo. Do zobaczenia!